Zwiedziłem całą Europę.
Najlepiej biega mi się w Alpach.
Przejechałem trasy od Moskwy aż po Rzym.
W Annebergu podniosłem swoje kwalifikacje. Prawa jazdy, kategoria CE, kwalifikacja wstępna, kurs ADR.
Myślałeś, że tak może wyglądać Twoja praca? Nakieruj swoją karierę na Anneberg Transpol. Nowoczesną, międzynarodową firmę transportową. Masz prawo jazdy kategorii B? Można na tobie polegać i chcesz się rozwijać? Zostań kierowcą Anneberga i podróżuj po świecie. Pracuj w wygodzie i dobrze zarabiaj. Anneberg Transpol. Praca, przygoda, pomysł na życie.